Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przerwą wykupione bronxy i whiskacze.
W zadaniu dwadzieścia cztery, no tutaj mamy obliczyć liczbę atomów węgla w cząsteczce opisanego alkanu i napisać wzór półstrukturalny grupowy. No więc co zrobimy najpierw? No spojrzymy sobie, że gęstość naszego alkanu w stosunku do gęstości wodoru jest równa pięćdziesiąt. Co zapisujemy? No i policzymy sobie tą gęstość wodoru w warunkach normalnych. Czyli tutaj e, będzie to masa molowa cząsteczki wodoru oraz w mianowniku nasza objętość gazu doskonałego. Następnie podstawimy, policzymy wynik z jednostką oczywiście, no i podstawimy do naszego pierwszego równania. A może zostawimy to w ułamku, czemu nie? No i dobra, no i wstawiamy nasz wynik tutaj. No więc pomnożymy po prostu przez tą liczbę, która nam wyszła, czyli przez nasz ułamek. To nasze pięćdziesiąt. Zapisujemy wynik wraz z jednostką oczywiście. Tak więc gęstość alkanu ogólnie, no to jest masa tego alkanu, masa molowa przez objętość gazu doskonałego, skoro jest gazem. No i wyliczymy sobie tą masę molową, podstawimy naszą gęstość oraz objętość jednego mola gazu doskonałego. No i mamy, jest to sto gram na mol. Wiemy, że jest to alkan, więc nasz wzór ogólny, a właściwie jego masę molową, czyli podstawiam za masę węg-, za węgiel, za symbol węgla masę naszego węgla z układu okresowego, no i za symbol wodoru również jego masę, no to jeden razy dwa n plus dwa, no to jest po prostu dwa n plus dwa, no i równa się nasze sto gram na mol. Odejmujemy dwójkę stronami, sumujemy niewiadome i dzielimy przez czternaście.
Więc wychodzi nam siedem. Teraz musimy ustalić, jaki to będzie jeszcze. Czyli ma powstawać sześć różnych monochloropochodnych, no i y, mają rozgałęziony łańcuch jego cząsteczki. No to sobie narysujmy może w sumie tak. Czyli w rządku węgla siedem, no i jeden na przykład tutaj podstawnik, bo tutaj ma być rozgałęziony, więc tak sobie wpisuję. No i postawimy sobie tutaj, tutaj albo tutaj chlor, ale to i to będzie to dokładnie to samo, więc uznajemy, że liczymy jako jeden. Czyli mamy dwa, cztery, sześć razem, jeżeli tutaj będą stały chlory. No i dopisujemy oczywiście wszystkie nasze wodory. To i ma być e, achiralne, czyli mamy przy, tutaj przy drugim węglu od lewej, jak widać, dwa takie same podstawniki, także są achiralne te drobiny. No i to tyle w tym zadaniu. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem. Cześć!
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przerwą wykupione bronxy i whiskacze.